Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym się z- zastanowić nad wynikami mojego projektu i są ku temu dwie podstawowe okazje. Po pierwsze, zostało mi takie pytanie zadane, czyli zostało mi zadane pytanie, czy to, co robię, przynosi rezultaty, czy moi uczniowie lepiej piszą sprawdziany, czy lepiej piszą kartkówki, czy lepiej sobie radzą z poznawaniem wiadomości. Druga przyczyna to jest podsumowanie, które się zbliżyło, czyli podsumowanie pierwszego semestru pracy mojej w tym roku szkolnym. Więc jak to jest z tymi wynikami? W zasadzie mogę odpowiedzieć tylko jedno. Nie wiem. Nie wiem, czy przyjęte przeze mnie metody, czy to, co robię, przyniosło dobre rezultaty. Dlaczego tego nie wiem? Dlatego, że każda klasa jest inna. Każdy zespół klasowy jest inny. Materiał się zmienia. Zmiana materiału powoduje oczywiście inne wyniki. Zmiana klasy, inna klasa też ma inne wyniki. Wyniki nie są zależne tylko i wyłącznie od przyjętej metody działania. Jakie z tego są skutki? No może po pierwsze takie, że nie wiem, czy to, co zrobiłem, przyniosło rezultat. A może uczniowie bardziej się zainteresowali, może mniej się zainteresowali. Trudno jest dokładnie określić wpływ mojej metody na osiągnięte wyniki. Natomiast istnieją jakieś wytyczne dotyczące wyników nauczania. Znaczy mogę porównać wyniki w tym roku szkolnym z wynikami w zeszłym roku szkolnym, dwa lata temu, trzy lata temu. I zauważam pewne różnice od momentu przyjęcia przeze mnie nowej metody pracy, zwłaszcza od momentu zmiany sposobu oceniania na przez zastąpienie oceny cyfrowej oceną, która jest opisem umiejętności. W mniejszym stopniu zauważam taką różnicę w momencie, kiedy poprosiłem uczniów o samodzielne formułowanie celów lekcji.
Chociaż to też przyniosło pewne rezultaty, jak mogę powiedzieć, tak, pewne rezultaty, czy zauważyłem pewne zmiany w sposobie oceniania. Wydaje mi się, że ja swojego sposobu oceniania zasadniczo nie zmieniłem. W tym sensie nie zmieniłem, że nadal zauważam błędy, nadal zauważam poprawne odpowiedzi, nadal oceniam na podstawie podobnych kryteriów sukcesu. Więc co się zmieniło? Zmieniło się powiedzmy w dwóch grupach uczniów. Uczniowie, którzy osiągali wcześniej najsłabsze wyniki, zdecydowanie poprawili się. Rezultat jest taki, że w tym roku nie miałem osób, które nie zaliczyły semestru. To jest dla mnie sukces, bo zawsze, zwłaszcza w przedmiotach ścisłych, tacy uczniowie się zdarzają, tacy, którzy nie potrafią opanować wystarczającego zakresu materiału, nie mają wystarczających umiejętności. Brakuje im tych umiejętności na sprawdzianach, na kartkówkach, w czasie odpowiedzi, cokolwiek byśmy na ten temat powiedzieli. Więc w tym roku szkolnym nie zauważyłem, nie zaobserwowałem tego rodzaju sytuacji. Czyli moi uczniowie sobie poradzili na tyle dobrze, ci najsłabsi uczniowie, żeby nie mieć problemu z zaliczeniem materiału. Czyli z czym? Z opanowaniem podstawy programowej, bo tak, tak oceniam, tak sprawdzam wiadomości i robię to już od jakiegoś czasu mojej pracy szkolnej. Czyli skupiam się na podstawie programowej przy wystawieniu oceny. Jeżeli uczniowie opanowują cały zakres podstawy programowej, to mogę się tylko cieszyć z tego powodu. No więc to jest pierwsza grupa. Druga grupa, z której zaobserwowałem pewne zmiany, to są uczniowie najlepsi, ponieważ prezentują w tej chwili dużo szerszą wiedzę niż prezentowali ją wcześniej. Osiągają też dobre, bardzo dobre wyniki na wszystkich sprawdzianach. Zaobserwowałem też, że uczniowie ci poświęcają znacznie mniej czasu na naukę w domu. To jest dla mnie też sukces, że więcej są w stanie wynieść z lekcji, niż było to do tej pory.
Na czym to, w jaki sposób to zaobserwowałem? Dzięki odpowiedziom z ankiet. Do tej pory uczniowie bardzo dobrze spędzali nad e, przed sprawdzianem na pracy swojej, przed wprowadzanymi zmianami przeze mnie, średnio pięć sześć godzin, przygotowując się do jednego sprawdzianu. W tej chwili, przygotowując się do sprawdzianu, spędzają nad a, nauczeniu się, na rozwiązywaniu zadań, na przygotowaniu godzinę, dwie, półtorej godziny. A zdarzają się też tacy uczniowie, którzy szczerze mi mówią, że w ogóle się nie uczą w domu. Wystarczy im to, że powtórzą co jakiś czas trochę po lekcji albo zajrzą do zeszytu na bieżąco przed sprawdzianem nawet tylko. To jest dla mnie sukces, tak? Ci uczniowie bardzo dobrze osiągają nadal bardzo dobre rezultaty, znacznie mniej czasu poświęcając na indywidualną naukę. Znaczy, że lekcje dają im więcej niż do tej pory. Tak, tak należałoby to rozumieć. Takie są moje rezultaty, takie wyniki, to co wiem. Ale tak jak podkreślam, nie do końca jestem przekonany o tym, że jest to wynik mojej tylko i wyłącznie pracy, ponieważ na wynik sprawdzianu, na wynik kartkówki wpływ ma więcej czynników niż tylko moja praca i mój sposób działania.